Firma o tym pomyślała. Proszę Państwa, od pana Mieczysława Fogga, chyba jedynego żyjącego uczestnika chóru Dana, który parę spektakli temu siedział tutaj, gdzie teraz siedzi pani Mira. I to jest takie honorowe nasze miejsce po prostu. Ale powiem pani, pani Miro, że przyszedł do nas w antrakcie i miał chustkę mokrą od łez. To nie żart. Więc od pana Mieczysława Fogga, z którym wiele konferowałem, przygotowując ten program, dowiedziałem się, że pierwotna nazwa zespołu brzmieć miała Coro Argentino Dano. I chór śpiewać miał wyłącznie repertuar południowoamerykański. Nazwa w sumie była inna. Skrót nazwiska, prawda? Znanego. Już wszystkiego mówił nie będę, błagam, naprawdę. W tym gronie nie muszę, prawda? Dan. Natomiast y, te sympatie pozostały. Za chwilę jedna z pierwszych rumb. B. Wiesie, błagam się. Za chwilę jedna z pierwszych rumb. Kolega Gołas mnie uczył dykcji, więc o co chodzi? No. Jeszcze raz powtarzam. Za chwilę jedna z pierwszych rumb, jaką adaptował dla polszczyzny Hemar. Rumba Fiesta. Przed Państwem ponownie Słowiki Ateneum.
Rumba! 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 To jest właśnie ten radosny tan Kolumba, kiedy odkrył nowy świat. A rumba! Kto nie tańczy, ten niech żal ma do Kolumba, bo on pierwszy na to wpadł. Skok zrobił co sił, kiedy odkrył nowy świat. Krok naprzód i w tył, bo on pierwszy na to wpadł. Kajtek, pewien znany, zaufany jego majtek, krzyknął z góry, widzę ląd i rumba. Powitalny, triumfalny tan Kolumba pochodzi stąd. Halo, tutaj Radio Ameryka. Za gór, za mórz, za gór, za mórz, słuchajcie nas. To jest rumba, to jest ten radosny tan. Halo, oto jest dzisiejszego Dnia odkryta już na wieczny czas. Rumba, To jest właśnie ten radosny tam Kolumba, kiedy odkrył nowy świat. Rumba, Kto nie wierzy, ten niech żal ma. Do Kolumba.
Bo on pierwszy na to wpadł.
A szczęśliwy rok. On pierwszy na to wpadł. Raz, dwa i odkryto jednego dnia i nowy świat, i nowy krok. Rumba!
Proszę Państwa, mamy taką mise en scène, że się artyści nie kłaniają po numerach. Ale ja wiedziałem, że słowiki Państwa ruszą.